Siano świeżutkie dla zwierzaków, kochani. Zapakowane, wieziemy do domku i zaczynam dla Was nagrywanie vlogmasa. Cześć kochani, witajcie w dzisiejszym vlogmasie! Tak, Arielciu? Chłopaki. Chłopaki. Przyjechaliśmy z dostawą sianka, idę zobaczyć, jak się mają nasze alpaczki. Przebieram się i przychodzę dać kolacyjkę. Adelka w izolatce. Nic nowego. Chłopaki czekają już na kolacyjkę. Fredziula. Co to? Co to? Ale jesteście słodziutkie. Stęskniłam się. Ivory. Piesek. O Jezu, jak się cieszy. Ojej. Cześć. Chodź tu, Ozzy. Jak się cieszy. Co to? Co to, Benek, przyleciało? Ozzy, wariat, wy już go dobrze znacie, wy tutaj jesteście zakumplowani wszyscy. No to jeszcze ja się pokażę w tym vlogmasie, bo jeszcze mnie tutaj nie było. Słuchajcie, przed chwilą robiliśmy rozwiązanie konkursu na naszej stronie na Facebooku i piękny, słuchajcie, prezent bryloczek żywicy sto procent, alpaczka z pomponikiem, kubeczek na gorące kakałko, herbatkę i słuchajcie, czapeczka sto procent alpaka, tutaj akurat mamy z Benka. <laughs> Jak to brzmi w ogóle. I pomponik odwiązywany, więc taka piękna czapeczka, taki cały prezencik, słuchajcie, poleci do wygranej pani Mai. Więc super, słuchajcie, odsyłam Was na Facebooka i Instagrama, bo czasami właśnie robimy tam jakieś konkursiki i e, też cały czas nas tam przybywa, bo właśnie na Facebooku wybiło cztery tysiące czterysta, więc mam nadzieję, że może do końca roku uda nam się tutaj na YouTubie wybić tysiąc. Więc zapraszam Was do subskrybowania naszego kanału, jeżeli jeszcze tego nie robicie. No a ja więcej ponagrywam dla Was już jutro, bo dzisiaj, no jak widzicie, jest ciemno, alpaczki już śpią, już są w domku, już są po kolacji, już mają dolaną wodę, mają dołożone sianko, mają posprzątane, więc alpaczki są u siebie i jutro coś dla Was ponagrywamy. A dzisiaj, słuchajcie, czas wędzenia, wędzimy szyneczki, kiełbaski. Cześć kochani, witajcie w sobotę. Ja właśnie idę do moich misiaków i zabieram jakieś dwie alpaczki, pójdziemy się przejść na drugą działkę, bo tata tam, jak wam przed chwilą pokazywałam, wędzi, więc pójdziemy z alpaczkami zobaczyć i się trochę przejdą przy okazji. Chyba wezmę Benka, bo tak się na mnie patrzy, spójrzcie. Benek! Wezmę Benia i może oksygenka, zobaczymy. Chodźcie, alpaczki, chodźcie.
Tutaj dostawa świeżego sianka, przemeblowanie, słuchajcie, w pomieszczeniu gospodarczym nastało. Właśnie biorę y, chustki, kantarki, smycze, wyczeszę alpaczki, pójdziemy się przejść. Zawołałam oksygenek, oczywiście przyleciał oksygenek i najmłodzież, tutaj cała młodzież, najmłodsze alpaczki przyleciały wraz z oksygenkiem, tak. Przyleciał Biluś, przyleciał Leoś i oksygenek. Wszyscy przylecieli. Cześć Billy. Hejo. Dzidziuś. Dzidziuś. Idziemy się przejść? Idziemy się przejść? Ojejku, jak ktoś zaswędziało alpaczkę. O Boziu. Hejo. Misiu. Miśki. No i jest Benek. Więc weźmiemy Benka. No. Co ta mała alpaczka wyprawia? Co ta mała alpaczka wyprawia? No pokaż wszystkim, jak się tarzałeś przy tym, jakiego fikolasa zrobiłeś. Billy. Leo, co ty mu robisz? No co wy, chłopaki. Wychodzimy sobie z Oksim. Ty też byś chciał iść? Spokojnie, ty też będziesz kantarkowany. Też będziesz uczony na kantarku, Bilusiu. Tak, szczoteczka, no. Później odłożymy. No. Dobra, zamykamy. Biorę Benia, musiałam go sobie tutaj, słuchajcie, lekko przywiązać. <laughs> Bo najpierw wyczesałam Benka i poszłam wyczesać oksygenka. Dobra. Idziemy, chodźcie chłopaki. Idziemy się przejść. Zapraszam za mną. Zapraszam za mną, chodźcie. Chodźcie, myszki słodkie. Chodź, Beniuś. Patrz, brat tu na ciebie patrzy, brat Billy. Billy już, słuchajcie, jest taki wysoki. Dopiero ledwo sięgał tutaj głową. A już, słuchajcie, tutaj zagląda. Ej, Wory, nie bądź zazdrosny. Z tobą pójdziemy może jutro, z tatą pójdziemy wszyscy. To weźmiemy więcej alpak. A ja biorę, słuchajcie, sama jak idę, to biorę sobie takie zgrane alpaczki, które wiem, że nic nie odwalą na spacerze. O, pięknie po schodach. Idziemy, Benek to w ogóle bez smyczy by szedł za mną. Oksi to samo, więc sama przyjemność się z nimi przejść. Dzieciaki małe. Chodźcie. Spacerujemy sobie. Dziwnie tak, słuchajcie, spacerować w grudniu bez śniegu. Ale jesteśmy na spacerku. Beniu. Beniuś, nie bądź zdenerwowany, on cię nawet nie dotyka. Słodziaki. Słodziaki moje.
No takie śliczne miśki jesteście. Mm, buziaczek, no. Stanęliśmy sobie na chwilę, zrobiliśmy postój i kto do nas przyleciał? Piesek Ozzy. I tylko lata w tą i z powrotem i straszy nas tu, co? Straszy nas, Beniuś. Dobra, chodźcie, idziemy kawałek, jeszcze się przejdziemy. Chodźcie, misiaki. Jeszcze się przejdziemy kawałek i wracamy. Piękności. I słuchajcie, te chustki dwustronne spisują się rewelacyjnie. Misiaki mają teraz butelkową zieleń i krata jest z drugiej strony. I tak to się prezentuje. Jest świątecznie, jest świątecznie. Tylko śniegu brakuje. No bo tak jakbyśmy spacerowali po białym polu, to było sto razy ładniej, ale nie narzekajmy, bo pogoda jest okej. Ważne, że nie pada, tak? I wracamy, idziemy do domku pomału. Idziemy sobie pomalusiu. Coś mi nie dyskutujecie teraz? Opowiedzcie coś, Benek. Coś byś opowiedział wszystkim. Ozzy biegnie za nami. Nie bójcie się, to Ozzy tylko. Ozzy ma świąteczny sweterek w domu. Na Wigilię już kupiony. Pokażę wam później Ozzy'ego w sweterku. No, chodźcie. Jak ja kocham, słuchajcie, tę pracę z alpakami i to, że one potrafią tak pięknie spacerować. Że sobie idziemy na luziku, spacerujemy. Co, Beniu? Co ty tam wąchałeś? Chodzą lepiej na smyczy niż nasz Ozzy. Naprawdę. Omijają kałuże. No. Oksi, chodź, omijaj ładnie, tak. Benek, słuchajcie, złożenie zebrałam marchewek na spacer, więc yy, przekąsił sobie listka, dając mi yy, do zrozumienia, gdzie masz przysmaki. Jak wrócimy, to wam dam przysmaczki. Dam wam troszeczkę. Nagrodę będziecie mieć. Za ładny spacer. Zero wygłupów, pełna klasa, kulturka. Super. Oksi jak synek, to musi ją przy rączce iść, tak? Dzidziuś, nie strasz ich. Ozzy lata, słuchajcie, jak wariat. Chodź, Oksi, chodź. Tak, ty musisz koło mnie iść, tak.
I teraz ładnie schodzimy ze schodów. Proszę bardzo. Zapraszam, alpaczki. Super. Beniuś, nie jemy nic z rabaty tutaj, nic nie jemy. A tutaj spójrzcie, jak stoją. Kto to przyszedł? Chodźcie. Chodźcie, biegniemy, biegniemy do siebie, biegniemy. Spójrzcie, kochani, jak pięknie, świątecznie, magicznie. Dobrze, że udało mi się coś wczoraj dla was nagrać, bo <laughs> Iworuś przegryzł lampki. <laughs> Jakby to było coś nadzwyczajnego. Dobrze, że nic mu się nie stało oczywiście. E, no ale rano tata mówi, że już coś tam kombinował i tam już nie świeciły. No i schodzę, a tutaj ciemno. Ogólnie słuchajcie, tak jak wam mówiłam, już obracam kamerkę i coś wam powiem. Nie, spójrzcie, coś delikatnie się świeci, no ale, ale już nic z tych, nic z tych lampek nie będzie. Trzeba je całkowicie zdjąć i wywalić. Spójrzcie, tutaj też coś się świeci. Może to nie Ivory przegryzł, tylko nie wiem, jakiś słaby prąd jest. Nie wiem, w każdym razie. A tutaj zapas marchewki właśnie o takim ledem będziemy podświetlać alpakarnię. Kurczę, no tak brzydko bez tych lampek. Ivory to zawsze w odpowiednim momencie wchodzi do akcji. O, taki ledek jest tam i tutaj. Ivory, co ty zrobiłeś? Nie, nie kłóć się tu ze mną, tylko co zrobiłeś, się pytam. E, słuchajcie, tak jak wam mówiłam, że kupiliśmy coś lepszego naszym alpaczkom, że właśnie zainwestowaliśmy, no to kupiliśmy paski LEDowe, słuchajcie. Kupiliśmy L E D, taki już lepszy, żeby zamontować dookoła alpakarni, żeby ona cały rok była podświetlona. E, no ale tak jak wam mówiłam, też mieliśmy tutaj te lepsze lampki na aplikację i tak dalej i mój tata je e, naprawił, że się świeciły i mówi, że jeszcze ten rok niech te lampki będą, a te LEDy zamontujemy po nowym roku. E, no i jednak lampki nie działają, bo ktoś je przegryzł. Wiem, że to Ivory. E, tak, Biluś. A więc się nie świeci tutaj nic. Hej. Hej. Mm, a więc nie mamy, słuchajcie, lampek. Ledy zamontujemy po nowym roku i będzie alpakarnia pięknie podświetlona. Tak, Adelciu? Grincha mamy tutaj w stadzie. Normalnie Grinch. Nie chce świąt. Adelciu, to jak zawsze czekasz, czekaj, jeszcze wymieszam. Ja tylko postawię aparat, tu możecie popatrzeć ładnie, pokazać się na vlogmasie. A ja już mieszam. Już idę, Adelciu.
Idę, idę. Ty tu dalej czekasz, daj buzi. No tak, masz. Ona zawsze, słuchajcie, tutaj stoi i czeka. Ona troszeczkę weźmie i idzie sobie, i idzie sobie i czeka, aż do nich przyjdę. Ale muszę zawsze ją poczęstować. Dobra, po kolei. Po kolei. Arielciu, proszę. O. Idziemy dalej. Łobuzy. Kto przegryzł mi tu kabel z lampkami? Albo. Proszę. Fredzik czeka. Tak. Fredziuś zawsze czeka ładnie. Dobra. Idę dalej. Idę dalej. Uwaga, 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 uwaga. Gdzie jest Oksyulka? Daj buzi. Mm. Ty buziaku mały. Słodziaku mój. Zapraszam, chodź Oksygen do siebie. Do siebie. Oksy ma swoją rynienkę, tak? Chodź. Oksygen. A co to za motyl? Motylek ci się tutaj jakiś załapał w rogu. Uważaj. Motylek. Jest maluchu. Jest maluchu. O Boże. Alpaczki jedzą kolacyjkę, a ja idę po wodę. Alpaczki, słuchajcie, sobie jedzą, mają wszystko, co im potrzebne. Dostały kolacyjkę, dolałam im wody. E, tata zaraz przyjdzie, to wrzuci im sianka jeszcze e, i zamykamy alpaczki na noc. Dziękujemy Wam ślicznie za uwagę, za to, że jesteście z nami, za to, że tutaj przybywacie, rozrastamy się i tutaj, i na naszych stronach, na Facebooku i na Instagramie. Jeżeli materiał Wam się podobał, zostawcie kciuki w górę. Jeżeli macie jakieś pytanka, to odsyłam Was do komentarzy, jak zawsze. E, no i widzimy się w następnym vlogmasie. Ponagrywam Wam jeszcze alpaczki, jak jedzą. Rynna pusta już u chłopaków, tak? Pusto już u chłopaków, o jacie. No u Ariela to nawet się nie zastanawiam, czy pusto. Pusto już masz. Kurczę, jeszcze byś chciał. Tak? Ale Arielciu, ty wiesz, ty musisz pilnować formy. Robimy teraz od nowego roku formę na lato. I ja i ty. <laughs> Misiaczki nasze. Słodziaczki. Biluś ma tak słodko zarośnięty, słuchajcie, pyszczek. Nie ma mnie tam, nie ma już przysmaczków, nie ma już jedzonka. Idź jeszcze w rynience jest, pchaj się tam. Biluś ma tak pięknie zarośnięty pyszczek. Zobaczymy, jakie będą dzieciaki po Ivorym. Tak, Ivory? Tak. Iworuś, dumny tatusiu. Dumny to ty dopiero będziesz, jak powitasz potomstwo na świecie, tak? Ivory. Pierwszego bobasa Ivorego powitamy w styczniu, a drugiego... A, nie zdradzamy na razie, perełka nic nie zdradza, ale ciekawe połączenie, perełka czarna, Ivory biały. Piękny peruwiański pyszczek, więc zobaczymy, co z tego będzie. Jedz, Adelciu, jedz. <laughs> A Oksy je sobie, słuchajcie, tam ma swoją rynienkę. Nie dopuszczają go za bardzo do jedzenia. Taki jest, że odstępuje im. I ustępuje. Adelci, słuchajcie, już brzuszek rośnie, już widać, jak się obsuwa, już ma taki naprawdę duży ten brzuch. Więc czekamy na maluszka. Będziesz miał z kim się bawić, co? Billy. Billy. I te nogi zarośnięte, takie wielkie, słuchajcie, to jest takie słodkie. Małe takie nóżki. Ej, co wy się tu plujecie? Co to tutaj za pupcia mała? Co to za pupa? Kto cię dotykał? No nie ja, no co ty?